Zasada zachowania pędu. Jedno z fundamentalnych praw przyrody obowiązujących w naszym wszechświecie. Zanim przejdziemy do zasady, to pęd ciała i popęd siły. Co to są za wielkości fizyczne? Otóż drugą zasadę dynamiki często przedstawiam właśnie w takim zapisie. Gdy siła wypadkowa działająca na ciało lub układ ciał jest różna od zera, to to ciało porusza się, lub też układ ciał porusza się z przyspieszeniem wprost proporcjonalnym do tejże wypadkowej siły, a odwrotnie proporcjonalnym do masy. Tę drugą zasadę dynamiki bez tego anturażu, bez wstępu, gdy tam siła wypadkowa i tak dalej, zapisujemy krótko. A równa się FW przez M dzielone. Milcząco zgadzamy się z tym, że wiemy, iż istnieje wypadkowa siła działająca na ciało i to przyspieszenie jest zależne od siły i masy w taki sposób. Przyspieszenie, jeśli skorzystamy z definicji, to ono jest równe stosunkowi przyrostu prędkości, czyli V2, prędkość końcowa minus początkowa V1, do czasu delta t. Mamy taką proporcję. W proporcji iloczyny wyrazów skrajnych są sobie równe. Piszemy więc mv2 minus mv1 równa się FW razy delta t. I teraz wprowadzamy nową wielkość fizyczną, bowiem przyjrzyj się lewej stronie. Mamy dwa iloczyny mv2 i mv1. Wprowadzamy nową wielkość fizyczną zwaną pędem ciała. Kiedyś fizycy mówili, że pęd ciała jest to ilość ruchu. No my tego określenia nie będziemy używali. Pędem ciała nazywamy iloczyn masy ciała i jego prędkości. Pęd jest wektorem. Ten wektor ma kierunek i zwrot prędkości ciała. To jest definicja, ją podkreśliłem. Z definicji nowej wielkości fizycznej wynika definicja jednostki tejże wielkości. Jednostką jest 1 kg metr na sekundę. Ta jednostka nie ma swojej własnej nazwy. I powinieneś zdawać sobie sprawę z tego, że wymiarem pędu jest kilogram metr na sekundę. Zwróć uwagę na różnicę między jednostką a wymiarem danej wielkości fizycznej. I przyjrzyjmy się prawej stronie tej równości tutaj powyżej. Siła wypadkowa razy czas jej działania. Tę wielkość nazywamy popędem siły. Popęd siły jest to iloczyn wypadkowej siły działającej na układ ciał, czy też na ciało i czasu działania delta t. Jednostką popędu siły jest 1 newton razy sekunda, a wymiarem, oczywiście wymiarem jest newton razy sekunda. Jeśli przyjrzymy się teraz na czerwono podświetlonym zależnościom, to zauważ, możemy napisać, gdy siła wypadkowa jest równa od zera, to tu lewa strona jest zmianą pędu. To zmiana pędu, przyrost pędu jest równy popędowi siły. Patrząc na to równanie, powinieneś widzieć, że przyczyną zmiany pędu jest popęd siły i może działać na ciało albo układ ciał bardzo mała siła przez długi czas i ona spowoduje taką samą zmianę pędu, jak będzie działać bardzo duża siła w krótkim czasie. I to jest zależność, którą fizycy określają jako drugą zasadę dynamiki w postaci pędowej, albo mówią, że to jest druga zasada dynamiki w postaci ogólnej. Ona jakoś ma mniejsze zastosowanie niż zasada, która mówi, gdy siła wypadkowa jest równa 0. To jeśli wypadkowa jest równa 0, to popatrz tu u góry, EW jest równe 0, czyli zmiana pędu jest równa 0. To jest zasada zachowania pędu. Co ona mówi? Ona mówi, że jeśli na ciało albo układ ciał nie działa z zewnątrz żadna siła, to zmiana pędu tegoż ciała albo układu ciał też jest równa 0. I często zdarzają się sytuacje, że mamy do czynienia z układem ciał, z zewnątrz nie działają żadne siły, ale działają siły pomiędzy fragmentami tego układu. I jeśli ciało A działa na B, przyciągając je do siebie, powoduje zwiększenie jego pędu, to to ciało A musi doznać takiej samej zmiany pędu ze znakiem minus, ponieważ pęd układu nie może ulec zmianie. Jest to istotne w przypadku rozpatrywań grawitacyjnych oddziaływań układów niebieskich, gdzie jest gwiazda i wokół niej poruszające się planety. One na siebie oddziaływują, a wpływ zewnętrznych oddziaływań od innych ciał jest mało istotny i wtedy powinniśmy korzystać z zasady zachowania pędu, żeby opisać to, co się tam dzieje. I teraz usuńmy z naszego ekranu to, co było nam niezbędne podczas rozważań prowadzących do dojścia do zasady zachowania pędu i pozostańmy przy tym, co jest nam niezbędne przy rozwiązywaniu zadań dotyczących zasady zachowania pędu. Sytuacja wygląda tak. Musisz zapamiętać zasadę zachowania pędu. Pamiętać, że jeśli nie działa siła zewnętrzna, to zmiana pędu układu jest równa 0. No oczywiście wiedzieć trzeba, co to jest pęd, co to jest popęd siły.